Zofia dorasta w sercu jednej z najbardziej tradycyjnych i zamożnych rodzin w mieście, otoczona oczekiwaniami i luksusem. Jej rodzice, znani prawnicy, mają jasne plany wobec swojej jedynej córki, błyskotliwą karierę prawniczą i korzystne małżeństwo. Jednak od najmłodszych lat Zofia wykazuje inne skłonności. Jej ręce są zawsze ubrudzone farbą i gliną, rysując przyszłość, którą tylko ona wydaje się widzieć. W wieku dwudziestu jeden lat, wbrew woli ojca, postanawia podążać za swoją prawdziwą pasją i zapisuje się na Wydział Sztuk Pięknych, rozpalając konflikt, który będzie odbijał się echem przez całe jej życie. Z kolei Marek dorasta w małym mieszkaniu na obrzeżach miasta, wychowywany przez babcię ze strony matki, kobietę o niewielkich zasobach, ale bogatą w miłość i mądrość. Kiedy jego rodzice zniknęli, gdy był jeszcze dzieckiem, Marek znalazł inspirację dla swojej sztuki w czułości i opowieściach babci. Zdając sobie sprawę z talentu wnuka do rysowania i malowania od najmłodszych lat, robi wszystko, co w jej mocy, aby go zachęcić. Wspólnie przekształcają swój skromny dom w małe studio, w którym Marek może ożywić swoje artystyczne wizje, marząc o świecie wykraczającym poza trudności, z którymi borykają się na co dzień. Te dwie kreatywne dusze, ukształtowane przez tak różne światy, wkrótce skrzyżują ścieżki, zjednoczone wspólną pasją do sztuki, nieświadome, że to spotkanie zapoczątkuje serię wydarzeń, które na zawsze zmienią ich życie. W tętniące życiem wiosenne popołudnie, Miejska Galeria Sztuki Nowoczesnej staje się sceną przeznaczonego spotkania. Zofia ze szkicownikiem w ręku przechadza się po jasno oświetlonych salach, pochłonięta kolorami i kształtami, które wyskakują z płócien i rzeźb. To właśnie tutaj, wśród cieni i świateł interaktywnej instalacji, wpada na Marka, którego oczy również błyszczą z taką samą żarliwą intensywnością dla artystycznego świata. Marek, ze swojej strony, jest tam na zaproszenie małej grupy lokalnych artystów, którzy dostrzegli jego talent i zaoferowali mu szansę wystawienia jednego ze swoich dzieł. Jego żywy i naładowany emocjami obraz natychmiast przyciąga Zofię. Podchodzi zdumiona nie tylko do dzieła, ale także do autentycznej ekspresji osoby, która je stworzyła. Zdając sobie sprawę z jej podziwu, Marek podchodzi, nieśmiały, ale dumny, i zaczyna wyjaśniać swoją inspirację. Rozmowa między nimi płynie naturalnie, każde słowo i spojrzenie potęguje więź, którą czują. Omawiają techniki, wpływy i marzenia, odkrywając w sobie nawzajem rzadkie wzajemne zrozumienie. Marek pokazuje Zofii swoje notatki i szkice, podczas gdy ona dzieli się swoimi aspiracjami i wyzwaniami związanymi z podążaniem za swoim artystycznym sercem wbrew oczekiwaniom rodziny. Gdy popołudnie przechodzi w wieczór, postanawiają kontynuować rozmowę w pobliskiej kawiarni. Siedząc pod delikatnym światłem wiszących latarni, między łykami kawy i śmiechem, uczucie między nimi pogłębia się.
Pasja do sztuki, która ich połączyła, powoli przekształca się w coś bardziej osobistego i głębokiego, rozpoznanie duszy, którego żadne z nich nie spodziewało się tak szybko znaleźć. To spotkanie, naznaczone wzajemnym podziwem i rosnącym uczuciem, pieczętuje początek więzi, która obiecuje przeciwstawić się nadchodzącym przeciwnościom losu. Połączeni przez sztukę, Zofia i Marek zaczynają kroczyć wspólną ścieżką, pełną kreatywności, wsparcia, a przede wszystkim miłości. W miarę jak relacja Zofii i Marka pogłębia się, dezaprobata rodziców Zofii przeradza się w otwartą wrogość. Zaniepokojeni rosnącymi wpływami Marka, które postrzegają jako zagrożenie dla przyszłości, jaką zaplanowali dla swojej córki, decydują się na podjęcie ekstremalnych kroków. Wierząc, że chronią Zofię, wynajmują prywatnych detektywów, aby odkryli wszelkie punkty nacisku, które mogą wykorzystać przeciwko Markowi. Kiedy ich próby przekupstwa i zastraszania zawodzą, a Marek pozostaje niezachwiany w swojej miłości i lojalności wobec Zofii, jej rodzice, kierowani desperacją, uciekają się do mroczniejszego planu. Planują porwać Marka, wykorzystując jego słabość finansową i brak wsparcia ze strony rodziny. Pewnego wieczoru, gdy Marek opuszcza studio, w którym pracuje do późna, podchodzą do niego nieznani mężczyźni i zabierają w odosobnione miejsce. Przez kilka następnych dni Marek jest przetrzymywany w niewoli, gdzie musi stawić czoła nie tylko fizycznemu uwięzieniu, ale także torturom psychicznym. Jego porywacze, na polecenie rodziców Zofii, nieustannie naciskają na niego, by oddał Zofię, grożąc jeszcze poważniejszymi konsekwencjami, jeśli odmówi zniknięcia z ich życia. Fałszywie informują go Marek, choć roztrzęsiony, nie traci nadziei, kurczowo trzymając się wspomnień wspólnych chwil i marzeń o tym, co mogliby jeszcze razem przeżyć. Marek, choć roztrzęsiony, stara się zachować nadzieję, kurczowo trzymając się wspomnień chwil spędzonych z Zofią i marzeń o tym, co mogliby jeszcze razem przeżyć. Tymczasem Zofia, zupełnie nieświadoma losu Marka, jest pochłonięta zmartwieniem i strachem, nie mogąc zrozumieć jego nagłego i tajemniczego zniknięcia. Ten mroczny okres wyznacza krytyczny punkt zwrotny w historii, wysuwając na pierwszy plan siłę miłości Marka i Zofii przeciwko manipulacjom i złu tych, którzy chcą kontrolować ich życie. Po tygodniach udręki i braku wieści o Marku, Zofia jest przekonana przez swoich rodziców, że porzucił ją i odszedł bez śladu. Przygnięciona żalem i zmanipulowana kłamstwem, że Marek zgodził się zniknąć dla pieniędzy, Zofia czuje się osamotniona w swoim smutku. Rodzice, wykorzystując jej bezbronność, przedstawiają ją Adamowi, obiecującemu młodemu prawnikowi ze sprzymierzonej rodziny. Przekonana, że Marek ją porzucił i zdesperowana, by uciec od ciągłej presji rodziców, Zofia zgadza się poślubić Adama w nadziei na odnalezienie resztek spokoju i szczęścia.
Małżeństwo szybko okazuje się jednak kolejnym więzieniem. Adam, początkowo czarujący i opiekuńczy, po ślubie pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Jego zachowanie staje się kontrolujące i agresywne, odzwierciedlając wzorce manipulacji i przemocy, które ukrywał. Zofia znajduje się w cyklu nadużyć, w którym każdy dzień wysysa z niej coraz więcej witalności i pasji do sztuki. Dom, który powinien być jej azyłem, staje się sceną jej największych smutków. Zofia stara się przełożyć swoje uczucia na sztukę, ale nawet to jest podważane przez Adama, który krytykuje jej pracę i ogranicza jej dostęp do świata zewnętrznego, zwłaszcza środowiska artystycznego, które tak bardzo kocha. Każde niedokończone płótno, każda rozbita rzeźba symbolizują erozję jej tożsamości i marzeń. Sytuacja pogarsza się, gdy Zofia odkrywa, że jest w ciąży. Wiadomość, która w innych okolicznościach byłaby powodem do radości, napawa ją lękiem, ponieważ martwi się o przyszłość swojego dziecka w tak toksycznym środowisku. Ten strach budzi w Zofii nowe poczucie pilności. Musi znaleźć wyjście, nie tylko dla siebie, ale także dla swojego dziecka. Zofia zaczyna szukać sposobów na opór i dyskretnie planuje ucieczkę. Ciąża rozpala w niej ducha walki, przypominając o tym, jaką kobietą była wcześniej i jaką przyszłość może jeszcze mieć, przyszłość, w której ona i jej dziecko będą mogli żyć wolni od przemocy i opresji. Ten plan ucieczki jest jednak skomplikowany i niebezpieczny, wymagając od Zofii odwagi, którą będzie musiała wydobyć z głębi swojej postrzępionej duszy. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy Zofia czeka przed małym sklepem z artykułami dziecięcymi, jej serce podskakuje, gdy rozpoznaje znajomą postać za kierownicą samochodu dostawczego. Marek, wyraźnie szczuplejszy i z oznakami trudnej pogody, z którą przyszło mu się zmierzyć, parkuje pojazd i zaczyna rozładowywać paczki. Spotkanie jest szokiem dla obojga i na krótką chwilę świat zdaje się zatrzymywać. Zofia, ogarnięta emocjami, podchodzi do niego z niepewnością w oczach. Marek, równie zaskoczony i wzruszony jej widokiem, początkowo waha się, obawiając się odrzucenia. Jednak miłość i żal są wyczuwalne między nimi i wkrótce zdają sobie sprawę, że uczucia, które myśleli, że zostały zniszczone, są tylko uśpione. Zofia opowiada o kłamstwach rodziców, znęcaniu się nad nią w małżeństwie i obecnej ciąży, dzieląc się z Markiem bolesną podróżą od czasu jej zniknięcia. Marek, ze swojej strony, ujawnia prawdę o swoim porwaniu i manipulacji, której doświadczył, budząc w Zofii nową wściekłość i determinację. Ponownie połączeni przez los, dostrzegają szansę na wznowienie tego, co zostało brutalnie przerwane. Decydują, że nadszedł czas, aby zostawić za sobą cienie przeszłości. Kierując się potrzebą ochrony przyszłości Zofii i ich syna oraz zaleczenia ran we własnym życiu, planują ucieczkę do Czech. Wybierają to miejsce nie tylko ze względu na fizyczną odległość, ale także ze względu na obietnicę nowego startu, wolnego od opresyjnych sieci ich rodzin.
W ciągu następnych kilku dni, ostrożnie i w tajemnicy, Zofia i Marek organizują swój wyjazd. Sprzedają kilka cennych rzeczy, zdobywają niezbędne dokumenty i z pomocą przyjaciół ze świata sztuki zapewniają sobie bezpieczny przejazd. W środku nocy opuszczają miasto, zabierając ze sobą tylko najpotrzebniejsze rzeczy i nadzieję na nowe życie. Gdy samolot startuje, Zofia i Marek, trzymając się za ręce, patrzą w przyszłość z nadzieją i determinacją. Wiedzą, że wyzwania są dalekie od zakończenia, ale miłość i wolność, które teraz dzielą, dają im siłę, by stawić czoła każdej przeszkodzie. Razem lecą w stronę horyzontu, gotowi odbudować swoje życie na nowym gruncie, gdzie wreszcie mogą żyć swoją miłością i sztuką bez strachu. Gdy samolot leci nad rozległymi i nieokiełznanymi terytoriami Czech, Zofia i Marek kontemplują nowy świt. Z dala od opresyjnych szponów przeszłości, noszą w sercach nie tylko blizny po zmaganiach, którym stawili czoła, ale także słodką obietnicę odnowy. Lądują na czeskiej ziemi z nadzieją i miłością, która połączyła ich w obliczu przeciwności losu. W kolejnych miesiącach Marek znajduje pracę jako instruktor w lokalnej szkole artystycznej, podczas gdy Zofia poświęca się macierzyństwu i wznawia swoje obrazy, teraz nasycone żywymi kolorami jej nowego życia. Narodziny ich syna są potężnym symbolem nowych początków, przynosząc obojgu radość i nowy cel. Razem budują społeczność przyjaciół i innych artystów, znajdując w solidarności i wzajemnym wsparciu siłę do odbudowy swojego życia. Miłość, która ich połączyła, rośnie w siłę każdego dnia, służąc jako fundament dla domu, który wspólnie tworzą, miejsca, w którym sztuka i ekspresja są nie tylko dozwolone, ale i celebrowane. Podróż Zofii i Marka jest dowodem na to, że nawet w najciemniejszych okolicznościach odporność ludzkiego ducha i siła miłości mogą otworzyć drogę do wolności i szczęścia. Nauczyli się, że chociaż nie mogą zmienić swojej przeszłości, mają moc kształtowania swojej przyszłości z odwagą, miłością i nadzieją. Tak więc, gdy patrzą na horyzont, widzą nie tylko słońce zachodzące nad bezkresem oceanu. Widzą nieskończone możliwości swojego życia, wypełnionego sztuką, miłością i wolnością bycia naprawdę sobą. Z każdym pociągnięciem pędzla na płótnie i każdym uśmiechem ich syna, Zofia i Marek świętują życie, które wybrali razem, wiedząc, że niezależnie od tego, skąd pochodzą, mają teraz siebie nawzajem i przyszłość do zbudowania. Jeśli poruszyła Cię podróż Zofii i Marka i wierzysz w transformującą moc sztuki i miłości, dołącz do naszej społeczności. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej z naszych inspirujących historii. Tutaj odkrywamy różnorodne ścieżki ludzkości poprzez nar, które dotykają serca i budzą umysł. Kliknij dzwonek powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Weź udział w tej artystycznej i emocjonalnej przygodzie i odkryjmy razem moc historii, które zmieniają życie.